To co jej zrobię skonem.
Na to, żeby ustępować mu we wszystkim, być uległą i nie czepić.
Mama, ja ją trafiłem, ona tak.
Proszę Państwa, tak nie można. Dziecko jest bezbronne.
Tak dziwnie.
I matki obowiązkiem jest tego dziecka bronić, chronić je w każdej sytuacji. Pani nie była bezbronna. Miała pani matkę, miała pani przyjaciółkę i proszę pamiętać, że gdyby pani nie wiem co zrobiła, na głowie stanęła, to pani konkubent by się nie zmienił.
Mama, wiesz, ja gwia- dwa gwiazdki dostałem na tej?
Pan prokurator powiedział, że w tej sprawie Basia nie powie mamo, ale ja wiem, że tak nie będzie. Że pani swoje dziecko odzyska.
Glass, glass, na bębna.
Oczywiście miała pani możliwość oddania dziecka do adopcji, ale myślę, że w tej sprawie nie o to chodziło, że pani chodziło o uratowanie maleńkiej. Ale jeżeli nie ma innego wyjścia, to należy się na adopcję decydować. Jest wiele osób, które na dziecko czekają. Mogła pani nawet wskazać osobę, która by pani dziecko wychowała. Sąd wymierzył pani karę właściwie w dolnych granicach zagrożenia. Karę jednego roku pozbawienia wolności, warunkowo zawieszając ją na okres próby lat pięciu i oddając panią pod dozór kuratora. W tym celu, aby kurator śledził pani życie od tego momentu, żeby pani pomógł wyjść ze wszystkich problemów. Pani jest również zobowiązana do tego, aby informować sąd o tym, jak przebiega okres próby. Ja sama zajrzę do tych informacji. Chciałabym, żeby pani wszystko tam napisała. Jak, jaki jest stosunek w rodzinie? W tej chwili proszę walczyć o to, żeby dzieci były z panią. Żeby dzieciom nie działa się krzywda. Ma pani matkę, pan prokurator zajmie się sprawą pani konkubenta. Ale pani nie wolno się poddawać, bo pani ma dla kogo żyć i ma pani o kogo walczyć. Proszę o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o pana, panie Grzybiński, to myślę, że po dzisiejszym dniu pan zrozumiał, że gdyby cokolwiek pan powiedział swojej konkubinie, gdyby pan cokolwiek zrobił, to sąd natychmiast będzie o tym wiedział. W pana własnym interesie jest postępować w tej chwili tak, aby pani Balicka miała słodkie życie.
I co dupo?
Rozumie pan? Proszę wstać, jak do pana mówię.